Dzyń, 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 całe miasto robi bling, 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 za ra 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 ra, dzyń, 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 za ra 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 ra, o, da ra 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 ra. Dzyń, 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 całe miasto robi ping. Bling, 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 każdy sklep jak Vegas ring. Mikołaj ze złotym łańcuchem wbija na ten beat. Ho, ho, robi bas. Świąteczny street, hej! Wchodzę w galerię, śnieg z plastiku leci w dół. Renifer na kablu świeci, jakby palił się mu mózg. Prano, prano. Słyszę wszędzie Last Christmas dudni w tle. George Michael jakby żył, zrobiłby diss na tę grę. Choinka niby żywa, ale brokat szczypie wzrok. Magia niby wraca, tylko czemu w listopadzie, ziom? Dzieci chcą prezenty, półka błyszczy od słodkości. Portfel ci płacze, Jeff Bezos pęka z radości. Dzyń, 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 kasy robią kling, kling, bling, bling, bling. LEDy tańczą, break the beat, ho, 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 ho. Mikołaj ma nowy drip, golden chain, gangsta swing, świąteczny street flip. Yo, Mikołaj nie ma sań, teraz SUV na leasing plan. Rudolf nie świeci nosem, to tylko neon wali tam. Worki pełne darów, dziś dostawa z kodem QR. Selfie z Mikołajem, człowieku, co za luksus tu mam. Kolędy idą trapem, 808, trzęsie stół. Lulajże w remiksie, cała galeria robi hałas tu. Para pod jemiołą nagrywa TikTok, bo algorytm kocha święta, sam by karpia kupił, ziom. Dzyń, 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 kasy robią kling, kling, bling, bling, bling. LEDy w oczy walą mi, ho, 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 ho. Mikołaj ma nowy drip, golden chain, gangsta swing, świąteczny street flip. Ej, cicha noc gdzieś uciekła w push-up reklam mgłę. Miłość kosztuje zero, nikt w reklamach jej nie chce. Wyhamuj trochę, jochę, weź ten oddech, zrób reset. Święta nie w koszyku, a w serduchu, ziomek! Dzyń, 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 ale teraz prosto z serc. Bling, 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 niech komercja idzie precz. Ho, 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 ho. Mniej kupowania, zostaw to, poczekaj przynajmniej do grudnia. Jeszcze masz czas, ziom. Jeszcze masz czas, ziom.